Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dziewiętnaście, kariera od zera, Korona Kielce, Fortuna pierwsza liga. No i słuchajcie, lecimy już rundę wiosenną. Ja rozegrałem sobie jedno spotkanie, żeby sprawdzić, czy mój zespół jest odpowiednio przygotowany do sezonu. No i tak faktycznie jest odpowiednio przygotowany, bowiem rozbiliśmy na wyjeździe Termalikę Bruk-Bet Nieciecza siedem do jednego. Najlepsze jest to, że to nie był taki mecz, na jaki wskazuje wynik. To znaczy tych strzałów było mniej więcej porówno i tak naprawdę wszystko, co uderzyliśmy w stronę bramki Termaliki, po prostu do ich bramki wpadało. Wcześniej jeszcze pokonaliśmy u siebie Brøndby Kopenhaga pięć do dwóch, no i potem w tym ostatnim już meczu Łysice Bodzentyn, oddając czterdzieści strzałów, tylko trzy do jednego, więc widzicie, jak to wszystko się może, może zmieniać. Tutaj czterdzieści strzałów oddanych, tylko trzy gole, a z Termaliką, no zobaczmy sobie te statystyki, żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo. Nawet, terma, nawet tutaj Termalica oddała jedenaście strzałów, my czternaście, tak? dziesięć w światło bramki, z czego siedem wpadło właśnie do bramki Hladuna. Także w tym momencie, słuchajcie, umocniamy się na pozycji, umacniamy się na pozycji lidera, mamy czterdzieści pięć punktów, dziesięć punktów przewagi nad trzecią Wartą Poznań i jesteśmy na naprawdę dobrej drodze do awansu. Jeszcze tutaj rzecz o transferach, słuchajcie. Jeżeli chodzi o transfery, to niestety z klubu, tak jak można było przypuszczać, odszedł Paweł Baran do Legii Warszawa za, e, za sumę, którą miał wpisaną w kontrakcie, tak, za tą klauzulę jeden przecinek trzy miliona złotych, ale na szczęście za chwilkę Paweł Baran został z tej Legii wypożyczony. W międzyczasie jeszcze z dyrektorem sportowym postanowiliśmy zakupić kolejnego środkowego obrońcę, to jest Filip Stańczyk z Olimpii Grudziądz za trzysta dwadzieścia pięć, tak, tysięcy złotych, tak jest. No to nie jest gracz jeszcze chyba na teraz, w momencie, gdy jest, jest Paweł Baran i jest Michał Ozga tutaj w obronie, ale myślę, że będziemy na tego zawodnika pewnie stawiać, dawać mu te minuty, może wskoczy do pierwszego składu, zobaczymy. Na razie jest to planowany transfer, był oczywiście na, no, na kolejny sezon, no bo, no bo Paweł Baran oczywiście po tym sezonie odejdzie już na dobre, już nawet z tego wypożyczenia, więc na ten moment jeszcze Legia się zgodziła na wypożyczenie jego do, do Korony, natomiast no, jestem przekonany, że, że później już to będzie podstawowy gracz pewnie wojskowych. Natomiast tak, my tutaj dzisiaj mamy kolejne spotkania do rozegrania. Słuchajcie, Stal Mielec u siebie, to jest drużyna, która w tej chwili zajmuje miejsce czwarte, no i potem Elana Toruń, to jest mecz wyjazdowy, drużyna, która zajmuje miejsce dziewiąte. Więc tak naprawdę to nie muszą być wcale, wcale łatwe spotkania. No ale skład, słuchajcie, wygląda na tyle mocno, że myślę, że będziemy sobie jakoś dawać radę. Postanowiłem, że dam szansę na lewej obronie naszemu tutaj, naszemu Jarosławowi Robkowi. No bo chyba jednak lepiej stawiać na, na mimo wszystko polskiego zawodnika niż na, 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 na zawodnika z Nigerii, mimo że Abiodun Olaleye też ma dosyć spory potencjał, to ja jednak tu będę stawiał na Robka. No i póki co na prawej stronie wystąpił Rafał Kolc, zaliczył asystę, zaliczył fantastyczny występ, więc jemu też będziemy dawać e, szansę. Bramkę swoją e, debiutancką zdobył Mike Sibek w meczu z Termaliką, więc też oczywiście ten zawodnik będzie grał będzie grał cały czas w pierwszym składzie. No dobrze, tu widzimy, że Bixente Mansur niestety kontuzja, no to jest zawodnik rezerwowy, więc póki co jakoś sobie damy radę. No i tutaj bardzo ważna sprawa, przed meczem z Termalicą kontuzji dostał Nerius Moćkusz, czyli nasz, nasz podstawowy bramkarz. Zastępuje go Maciej Łokieć, siedemnastolatek, który obronił rzut karny w meczu z Termalicą. Także niesamowite rzeczy tutaj w tej Koronie się dzieją. siedemnastolatek dostaje szansę w bramce i fantastyczny jego występ właśnie w meczu w Niecieczy. Dobra. Kontynuujemy sobie tutaj oczywiście, szybciutko przeprowadzimy sobie odprawę przedmeczową, czyli mentalność oczywiście pozytywna, dużo podań na wolne pole. Myślę, że na razie sobie nam to powinno wystarczyć, atmosfera w szatni jest bardzo dobra, poparcie dla menadżera też jest bardzo dobre, więc no, sądzę, że Sądzę, że w tych dwóch meczach takie cztery punkty to jest minimum, tak? Czyli powinniśmy wygrać u siebie ze Stalą Mielec i, i, i to nie podlega jakby dyskusji, natomiast potem z Elaną Toruń na wyjeździe dopuszczam powiedzmy jakieś potknięcie, ale też miło by było te trzy punkty jednak wyciągnąć. A zobaczymy po tej wygranej siedem do jednego z Termalicą, no to tak nasze apetyty troszeczkę wzrosły i wydaje się, że, że już każdy mecz właściwie to jest, to jest wygrana nasza, ale poczekajcie, bo to jest jeszcze kupa czasu do końca sezonu, dokładnie czternaście kolejek, dziesięć punktów przewagi, faktycznie to jest dużo, ale zobaczcie, tu mamy trzy drużyny, Wartę, Stal Mielec i Wisłę Płock, także, także każde potknięcie tak naprawdę teraz na pewno zostanie przez którąś z tych drużyn po prostu wykorzystane. Nie możemy sobie absolutnie na to tutaj pozwolić. Także jeden osiemdziesiąt kurs na Koronę Kielce, no i rozpoczynamy mecz, słuchajcie, ze Stalą Mielec. Jeszcze sobie zerknę tutaj na, na kondycję zawodników, bo to są mecze już co trzy dni grane w tym momencie w marcu, więc mogą być tu jakieś problemy, ale póki co widzę, że jest, jest całkiem w porządku i dosyć ta, ta kondycja jest, jest wystarczająca. No dobra, przed, spodziewam się, że przedłużycie tą pasę i wygracie ten mecz. Na siedemnastolatka to podziałało, naj, podziałało najbardziej motywująco, natomiast reszta zawodników po prostu, po prostu mam nadzieję, że zrobi w tym meczu swoje. Na biało-niebiesko goście dzisiejszego spotkania, czyli Stal Mielec, na czerwono-żółto gospodarze meczu, czyli Korona Kielce. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj kontynuować tą naszą naprawdę dobrą pasę, no bo w ostatnim meczu no siedem do jednego, no to musi zrobić wrażenie na, na właściwie na właściwie każdym. Tu sobie włączymy ostatnie wyniki, no ale teraz widzimy, że przy piłce jest Stal Mielec. Ale tutaj Małachowski, fantastyczny odbiór, zagranie do przodu. Jest tutaj Tymiński, który w ostatnim meczu strzelił trzy bramki. Tymiński, jest tutaj Sibek, on potrafi z dystansu, ale teraz troszeczkę, troszeczkę za wysoko tutaj ten strzał Niemca, ale już, już dobry początek naszej drużyny. Zaczynamy z autu. Ropek, Zaniewicz, Pilarski, to jest też zawodnik, który skakuje tutaj na rundę wiosenną do składu Korony Kielce. Jego szybkość, jego technika tutaj może być bardzo ważna na tej lewej stronie. Teraz Tymiński nie doskoczył do piłki, jest Ropek. Narożnik pola karnego, centra w pole karne, strzela Bała tam z prawej strony, ale niestety ten strzał bardzo niecelny. No i teraz Ropek, Zaniewicz, yy, chyba tutaj budzi się powoli do życia Stal Mielec, Stawowy, Stawowy, lewa strona, dośrodkowanie w pole karne, poprzeczka ratuje teraz gospodarzy tego spotkania.
No mieliśmy tutaj naprawdę, naprawdę dużo szczęścia, także już szybciutko więcej zaangażowania, no i czekamy, czekamy tutaj sobie na kolejne akcje Korony Kielce. Oj, i to jest niestety rzut karny. Paweł Baran, Paweł Baran, zawodnik wypożyczony z Legii Warszawa. Niedawno nasz player tutaj, niestety, niestety to po jego interwencji Stal Mielec ma jedenastkę, no i przegrywamy w tym momencie z zawodnikami z Mielca jeden do zera. No to jest, słuchajcie, bardzo zły dla nas wynik, bo Stal Mielec jest, jest tuż za nami. No w tym meczu mamy przewagę oczywiście, oddaliśmy siedem strzałów, trzy celne, kreujemy te okazje, ale nie możemy sobie tutaj absolutnie pozwolić na porażkę, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ten mecz przegrać. I teraz Sibek, Sibek tutaj wziął wszystko na siebie, jeszcze raz Sibek do Bały, Bała tutaj do Zaniewicza, cały czas ta akcja kontynuowana przez graczy Korony Kielce, Kolc, pole karne, Pilarski, aj, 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 jak tam było blisko natychmiastowej odpowiedzi, no ale niestety Niestety w tym momencie się to nie udało. Także cały czas tutaj kontynuujemy tą ofensywę na bramkę Stali Mielec, ale nie jesteśmy jeszcze w stanie tutaj zdobyć bramki. Bała. Bała do Małachowskiego, Zaniewicz przed polem karnym, dobre rozrzucenie, ale niestety nie będziemy już w stanie zobaczyć tej akcji. dwudziesta ósma minuta, znowu Korona Kielce tutaj w natarciu, wysokość pola karnego Stali Mielec, Kolc, Zaniewicz, Zaniewicz z dystansu, ale tutaj rykoszet i piłka wychodzi na rzut rożny, to jest strzał numer dziesięć, Stal Mielec miała tylko dwa strzały i tutaj prowadzą oczywiście po e, rzucie karnym. dwudziesta dziewiąta minuta, no trzeba się tutaj wziąć do roboty i jeszcze ewentualnie w pierwszej połowie e, tę jedną bramkę przynajmniej strzelić, żeby, żeby do szatni schodzić w takich troszeczkę e, lepszych nastrojach, a na drugą połowę wyjść no bardziej zmotywowanymi i już takimi gotowymi do e, czy też na zwycięstwo. Ropek. Ropek teraz do Zaniewicza, Zaniewicz do Małachowskiego, Małachowski przed polem karnym, Małachowski, dobre rozrzucenie do Kolca, ten centruje, Tymiński, Bała, ale niestety po raz kolejny ta piłka gdzieś, gdzieś tam odbija się od nóg defensorów Stali Mielec i nie jesteśmy w stanie tutaj wykreować stuprocentowej sytuacji. No i teraz kontra zespołu Stali Mielec, ale zmarnowana przez prawego skrzydłowego. Jeszcze tutaj pressing na połowie przed polem karnym, Sibek, Sibek, ale tam wyciągnął to Wilk, ależ tutaj Sibek chciał pocelować po długim słupku, niestety po raz kolejny znakomita interwencja golkipera gości, no i Wilk teraz po rzucie rożnym też tę piłkę łapie. No nie możemy tutaj się strzelić, mamy olbrzymią przewagę w tym meczu, można powiedzieć, że demolujemy tutaj defensywę Stali Mielec, ale zawsze staje na końcu bramkarz, który tutaj jest w wspaniałej dyspozycji. No druga połowa musi być zupełnie inna, druga połowa to musi być, to musi być czterdzieści pięć minut, w którym my będziemy tą grę przede wszystkim kontrolować, ale też wykorzystywać te stuprocentowe sytuacje które sobie, które sobie kreujemy, no bo nie możemy sobie tutaj absolutnie pozwolić na porażkę. Sibek przed polem karnym, a i tutaj Wszoła wyciągnął Niemca. Brymora, Brymora, teraz jest doskonała okazja dla Stali Mielec, ale już zwolniona ta akcja, no i Ozga tutaj nie patyczkuje się z napastnikiem gośćmi i tę piłkę wybija Sosin, ale teraz przejmie Kolc, dobrze, do Bały. Jest czterdziesta szósta minuta, to jest znakomita, mm, znakomity moment, żeby ten mecz wyrównać. Ropek, Ropek tam się podłącza z lewej strony, Pilarski w pole karne, wybija przekaza Bała, Bała, ale znowu po raz kolejny gęsto, gęsto w polu karnym Stali Mielec i nie ma jak tej piłki skierować do bramki strzeżonej przez Wilka. dwanaście strzałów oddanych, no nie jesteśmy na razie w stanie pokonać golkipera Stali Mielec. Czasami takie mecze bywają, no. Robisz wszystko, co możesz, kreujesz sytuację, rzut karny dla przeciwnika i przegrywasz po prostu mecz. To się może zdarzyć. Tu nie będzie oczywiście żadnego problemu, bo widzę, że gra zespołu jest po prostu dobra, tak? To są cały czas akcje ofensywne, oni cały czas są napędzeni, oni cały czas robią tutaj wszystko, żeby tę bramkę zdobyć. Po prostu nie wychodzi, czasami tak jest. Ropek w pole karne, jest tutaj Pilarski, jeszcze raz Bała, jest Tymiński, ajajaj, tam zamieszanie, ale teraz Sibek strzela i znowu, znowu strzał zablokowany, karny, jest rzut karny, Sosin tam fauluje bez piłki, no i, no i tutaj mamy szansę na remis, słuchajcie, no to by było sprawiedliwe. Zaniewicz, Zaniewicz, jest bramka pod poprzeczkę w środek, no i mamy ukochane, upragnione jeden do jednego, piętnaście strzałów oddajemy przy jednym celnym strzale Stali Mielec, no tu powinniśmy teraz domknąć ten mecz i po prostu go wygrać. Jest jeden do jednego, dwie bramki z rzutów karnych, dwie bramki po jedenastkach. Ale teraz jeszcze trzeba tutaj e, zaatakować e, w tej, e, to mamy pół godziny do końca, więc w tej drugiej połowie musimy tutaj absolutnie przechylić szale na naszą stronę. Teraz myli się Wdowiak, po raz kolejny błąd prawego skrzydłowego Stali Mielec. No i mamy szansę na kontrę. Bała, tam już wracają zawodnicy gości. Bała z dystansu chciał zaskoczyć tutaj Wilka, ale oczywiście to nie mogło się tutaj udać. osiemnasty strzał. Czy ja mogę tutaj coś zrobić, żeby, żeby zmienić oblicze tego meczu? Mogę wprowadzić Cywkę za Tymińskiego. Eee, no tutaj ciężko mi, ciężko mi zrobić jakąkolwiek zmianę, bo jest Kacper Baran ewentualnie za Sibeka, ale Sibek tu robi dobrą robotę, no ale trzeba, trzeba zmieniać, trzeba rotować, bo przecież za chwilę znowu mamy mecz z Elaną Toruń za trzy albo cztery dni po tym meczu, więc, więc oczywiście ważne są te, te zmiany. jeden do jednego, dwadzieścia minut do końca spotkania, absolutna przewaga Korony Kielce, ale nie mamy tutaj możliwości, żeby na ten moment wyjść na prowadzenie. Jeszcze żółta kartka Pilarskiego, ale teraz Pawłowski do Barana właściwie podaje z autu nasz rywal. I teraz Pilarski jest szybki, jest kontra zawodników Korony Kielce. Tu wypuszcza Cywkę, Cywka, ale się teraz myli, ale się teraz myli Cywka. Sam na sam z bramkarzem mógł tylko go zapytać i powinien go zapytać, w który róg chcesz dostać, panie Wilku, piłkę, ale niestety to się w tym momencie nie udaje. siedemdziesiąta siódma minuta meczu, może teraz po stałym fragmencie gry. Zaniewicz, Pilarski, wybita ta piłka, ale jeszcze tutaj dojdzie do niej Małachowski. Zaniewicz, Zaniewicz centra w pole karne, jest Cywka, ale przerzucona Ta centra, Bała, Bała i to jest chyba karny, nie, Cywka. Jeszcze raz ta piłka w pole karne, Małachowski będzie strzelał, ale to jest oczywiście zablokowany strzał, więc po raz kolejny niestety musimy się obejść e, smakiem. Naprawdę dobre spotkanie ze strony Korony Kielce. Ja wiem, brakuje skuteczności, brakuje wykończenia, brakuje oddania tego ostatniego strzału, który wylądowałby w bramce Wilka. Ale jakby nie patrzeć, no to za ten mecz zawodników trzeba pochwalić, bo naprawdę tutaj e, miażdżą, miażdżą Stal Mielec, oddaliśmy dwadzieścia strzałów, ale teraz uwaga, Szewczyk, Szewczyk i co z tego, że oddajemy dwadzieścia strzałów, jak narażamy się na kontrę i w tym momencie mogliśmy ten mecz po prostu mm, zakończyć. No ja myślę, że wejdzie tutaj Zaklika za Małachowskiego, to będzie nasza trzecia zmiana w tym spotkaniu, jedenaście minut do końca, jedenaście minut do końca, oj, tutaj po stałym fragmencie gry, no to jest niesamowita niesprawiedliwość, słuchajcie, to jest po prostu... To jest po prostu katastrofa. No mamy od groma sytuacji, Stal Mielec właściwie przez cały mecz nie istnieje, mają tylko rzut karny i tak na dobrą sprawę w tym momencie marnujemy dorobek całego spotkania. To, o co walczyliśmy, to, o co e, pracowaliśmy, jak się namęczyliśmy, żeby ten mecz zremisować, a w tym momencie mamy nędzne, ale jest Pilarski, już chciałem powiedzieć nędzne jeden dwa, ale nawet dwa dwa to jest nędzny dla nas wynik. My tutaj absolutnie powinniśmy jeszcze więcej z siebie sił wykrzesać i walczyć w końcówce tego spotkania, a mamy dziesięć minut o zwycięstwo. I może teraz Ropek w pole karne, Bała! Nie wpada ta piłka, Wilk to broni w tym ogromnym zamieszaniu w polu karnym Stali Mielec. No i wydaje się, że ten mecz zakończy się remisem, ale jeszcze poczekajmy, bo tutaj jest Zaniewicz, jeszcze tutaj się wiele może w końcówce wydarzyć. Zaklika do Barana, Baran teraz przed polem karnym. Zaklika, rozrzuca piłkę do Zaniewicza, jest tam Ropek, jest Zaniewicz, jeszcze raz Ropek, e, powrotna piłka do Zaniewicza, ten uderza tutaj strzał, właściwie centra chyba w pole karne, Zaklika, Kolc, ja się boję, że tu będzie oddany kolejny bezsensowny strzał z dystansu, ale Zakli Zaniewicz teraz co robi? Co robi teraz Zaniewicz w dziewięćdziesiątej minucie, nerwy ze stali, strzał z dwudziestu sześciu metrów i piłka wpada pod poprzeczkę bramki Stali Mielec, więc na ten moment, na ten moment Korona Kielce prowadzi bardzo ciężkim meczu, bardzo ważnym meczu, bo przecież Stal Mielec jest czwarta, trzy dwa. Teraz Pilarski wycofuje piłkę do Robka, ten w pole karne, ale Sosin wybija, jeszcze trzy minuty, Zaklika, uruchamia tutaj Kolca na prawej stronie, Kolc, ale będzie tylko rzut rożny, ale dobrze, bo to są kolejne cenne minuty, kolejne cenne sekundy, które oczywiście upływają na naszą tutaj Na naszą tutaj korzyść. Baran, a i tutaj złe podanie w pole karne i Stawowy wyjaśnia e, sytuację. Do końca meczu pozostały dwie minuty, ogromne emocje e, w Kielcach, ale tutaj najważniejsze jest to, że wygrywamy, bo dwa razy przegrywaliśmy w tym meczu e, i naprawdę byłaby to niesprawiedliwa porażka, gdybyśmy mm, remis nawet nie byłby tutaj absolutnie sprawiedliwy. No patrząc na statystyki, oczywiście Stal Mielec teraz przycisnęła troszeczkę w drugiej połowie w pewnym momencie, ale przecież oni mieli dwa trzy strzały w całym meczu, no to jest To jest tutaj niemożliwością było, żeby ten mecz przegrać i będziemy za chwilkę cieszyć się z bardzo ważnych e, trzech punktów, które zostaną w Kielcach. E, także sędzia, już kończ ten mecz, bo to nie ma sensu. Tak jest, tak jest. Fantastyczne spotkanie. Fajnie, że udało się złapać taki mecz i dla Was nagrać. Naprawdę solidne zwycięstwo i bardzo się cieszymy, że, że tak to się tutaj zakończyło. E, trzy dni dzielą nas od meczu z Elaną Toruń. E, teraz mamy cały czas te dziesięć punktów przewagi i nad drugą Wartą Poznań, i nad trzecią Wisłą Płock. Uciekliśmy na trzynaście punktów po tym zwycięstwie Stali Mielec i mamy już piętnaście zwycięstw po dwudziestu jeden kolejkach. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie to, bardzo fajnie to wygląda. Tu widzę, że Bytowia Bytów jest zainteresowana Zaniewiczem, tak? Ale Bytowia Bytów to jest zespół, który zajmuje ostatnie miejsce w Ekstraklasie, więc generalnie, generalnie, no to oni, no nie, no to jest spadek, to jest spadek, to chyba Zaniewicz woli awansować niż spaść. Tutaj absolutnie nie rozważałbym takiej ewentualnej oferty, propozycji przez, e, będąc na miejscu samego zawodnika, no bo nie byłoby to po prostu, nie miałoby to sensu, tak? Nie miałoby to absolutnie sensu. E, no dobrze, forma jest zespołu fantastyczna, tylko obawiam się, że niestety w meczu z Elaną Toruń będziemy musieli kilku zawodnikom dać odpocząć, chociaż tutaj jest dużo jeszcze, dużo dni po, po tej Elanie do, do meczu z Widzewem jest siedem dni, tak? Potem mamy L K S, więc no, możemy tutaj troszeczkę przycisnąć tych naszych zawodników i, i w tym meczu ich wystawić, no ale trzeba będzie robić zmiany i ewentualnie uważać też na ich kondycję. No nie chciałbym tutaj się pozbawiać tych najważniejszych zawodników, jednak to jest Elana, jednak to jest miejsce dziewiąte, to jest taki zespół, można powiedzieć, średniak, średniak, jeżeli chodzi o Fortunę pierwszą ligę, ale na pewno mają coś tutaj e, do zaoferowania. A Smułka prowadzi Legię Warszawa, to tak e, tutaj E, powiedzmy e, na marginesie. No dobrze, e, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tu mamy jakieś e, ploteczki ze, z rynków e, z całego, z całej Europy. Tutaj oczywiście musimy sobie ten scouting e, przejść. No, dzięki temu scoutingowi właściwie pozyskaliśmy Kolca, pozyskaliśmy teraz tego środkowego obrońcę z Olimpii e, Grudziądz, więc e, oczywiście opłaca się tutaj jak najbardziej to przewijać, kontynuować obserwację, skautować kogo tylko e, można, kto tylko się tutaj nawinie, więc, więc oczywiście to się dzieje. Nasz stan finansów po tym transferze oczywiście Barana, tak? Tutaj się podniósł, mamy ponad dwa miliony złotych i to jest dobry budżet, z którym można wejść do Ekstraklasy i spokojnie sobie na, na początek tutaj e, tą stabilizację, jeżeli chodzi o e, finanse, wyrobić. Także, także naprawdę to jest dobry, dobry wynik finansowy i mam nadzieję, że nie, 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 nie specjalnie to po, po pójdzie w dół. Mam nadzieję, że Korona Kielce zakończy sezon z dodatnim bilansem, potem jeszcze oczywiście są pieniążki za prawa telewizyjne, jakieś tam nieznaczne, ale zawsze coś. Dwóch piłkarzy powołanych do reprezentacji, to są oczywiście Paweł Baran, który nie jest naszym zawodnikiem, ale Jarosław Ropek do U dziewiętnaście reprezentacji Polski, więc to jest bardzo miła dla nas tutaj wiadomość. Fajnie, że doceniają tutaj nasze, naszych, naszych młodzieżowców, trenerzy kadr młodzieżowych biało-czerwonych. Oczywiście pozytywna mentalność na to spotkanie to jest bardzo ważna rzecz. Na tej mentalności pozytywnej tutaj robimy Naprawdę fajne wyniki. Nie jest istotne to, że tracimy dwie bramki czy jedną bramkę, tak jak z Termalicą. Ważne jest, że strzelamy zawsze więcej i, i, i nie nastawiamy się tutaj absolutnie na żaden minimalizm. Chodzi o to, żeby, chodzi o to tutaj, żeby, żeby jak najwięcej tych goli strzelać, chociaż widzieliśmy, że w pierwszej części sezonu tam było dużo wyników po jeden zero, ale, ale nie jest to, nie jest to takie ważne. Najważniejsze, że zdobywamy trzy punkty, że potrafimy, potrafimy utrzymać tą formę ze sparingów, bo tam same zwycięstwa oczywiście, a nie było to takie jasne, bo tam przecież Spartak Trnawa, bo tam przecież Brøndby i tak dalej, i tak dalej. No widzę, że również Abiodun Olaleje zostaje powoływany do reprezentacji młodzieżowej Nigerii, to jest, to jest U dwadzieścia trzy, więc też fajnie, że i tam go doceniają, chociaż u nas stracił miejsce w podstawowym składzie na rzecz Polaka, no ale, no, no ale to samo przez się mówi, tak, na rzecz Polaka, więc tak musi być po prostu. Dobra, o szesnastej rozpoczynamy kolejne spotkanie, tak jak mówię, no Elana Toruń wyjazd. E, nasi bezpośredni rywale e, do awansu, czyli Warta Poznań i Stal Mielec. E, Warta Poznań gra na wyjeździe ze Śląskiem Wrocław, ale Śląsk też tutaj najlepszy byłby remis po prostu, tak? Bo Śląsk na pewno też będzie walczył. Stal Mielec wygrywa swój mecz jeden do zera, więc tutaj odbudowali się po, na, po, po tej porażce z nami, ale strzelają bramkę po rzucie karnym. No więc generalnie kolejny karny właśnie dla nich tutaj odgwizdany. No a my jedziemy do Torunia, e, zobaczmy jak to wygląda, bo mam tutaj pewne wątpliwości. No właśnie, Ropek wygląda tak średnio w sumie, więc możemy tutaj skorzystać z Olaleje, chociaż ten też nie jest do końca przygotowany chyba na całe spotkanie, ale nie ma wyjścia. Zaniewicz może rozegrać troszeczkę tutaj, Pilarski też. No myślę, że będziemy ich koło sześćdziesiątej minuty zmieniać. Tylko ja sobie zobaczę, czy ja mam jakiegoś lewego skrzydłowego na ławce e, rezerwowych. E, jest Tymiński, jest Cywka, dobra, dobra. Damy sobie radę, damy sobie radę. Myślę, że myślę, że możemy w ten sposób ten mecz e, rozpocząć i, e, i liczyć na to, że no tutaj w Toruniu zagramy dobre spotkanie. Jak będzie remis, to się oczywiście nic złego nie stanie, ale, ale celujemy jak w każdym meczu w zwycięstwo. No to jest jasna sprawa i tutaj e, absolutnie nie ma, nie ma możliwości dostosowywania taktyki do rywala, granie na jakieś remisy i tak dalej. Nie, nie ma takiej możliwości. E, gramy swoje, e, jedziemy po swoje, chcemy zdobyć trzy punkty i nie będziemy tutaj absolutnie dostosowywać się do naszych rywali, bo to my wierzymy, że jesteśmy zespołem po prostu mocniejszym, chociaż teraz na początku meczu e, to Elana w żółtych koszulkach, w żółtych strojach miała szansę, ale teraz Sibek wyprowadza kontrę, on potrafi dograć, ale Gielazyn tam spokojnie tę piłkę na piątym metrze złapał. Także Elana zaczęła tak z takiego wysokiego C, no ale mam nadzieję, że to był tylko taki taki jednostkowy wypad Elany Toruń i że generalnie w tym meczu będziemy mieli tutaj przewagę. Pierwsza żółta kartka w tym spotkaniu. Dominik Bajera, trzecia minuta meczu, to jest oczywiście obrońca środkowej drużyny, drużyny z Torunia. Na razie kwadrans za nami. Oddaliśmy jeden strzał, celny strzał, natomiast Elana trzy strzały, więc tutaj troszeczkę, troszeczkę tej przewagi zespołu gospodarzy. I teraz Szczęsny z rzutu wolnego, ależ tam Łokieć wpuścił tą piłkę. No to jest to, to jest to, że mamy niestety siedemnastolatka na bramce i w pewnych sytuacjach no te błędy będą mu się przytrafiały i nie należy mieć oczywiście tutaj do niego o to e, pretensji, ale niedobrze to się wszystko rozpoczyna. Mam nadzieję, że będziemy w stanie, tak jak ze Stalą Mielec, e, tutaj e, ten mecz e, doprowadzić co najmniej do remisu. Tymiński, tam ucieka prawa strona, ale nie zauważył Tymiński. Jest Bała, Bała teraz, Bała, ale zamiast zagrać w pole karne, gdzie stało naszych trzech zawodników, to Bała decyduje się na bezsensowne uderzenie z szesnastego metra, zablokowane zresztą przez zawodników Elany Toruń. Teraz Baran, e, Burman, no i Kisiel będzie tu wyprowadzał kontrę, ale wracają już nasi zawodnicy. Kisiel do środka, Kaputa, Kaputa, ale Małachowski wraca po tę piłkę, odbiera ją zawodnikowi z Torunia, no i e, sytuacja już jest uspokojona, chociaż teraz e, Torunianie przy piłce, ale odzyskujemy, jest Pilarski, Pilarski do Barana, Baran tutaj e, będzie tą piłkę wyprowadzał z linii defensywy, Olaleje, Pilarski, Sibek, szybko ta piłka się przedostaje pod pole karne rywala, ale teraz Olaleje został wyciągnięty tam z tą piłką, Saniewicz, e, Sibek, Sibek z dystansu, ale po raz kolejny zablokowany strzał, no te strzały z dystansu są po prostu niesamowite, albo zablokowane, albo wpadają bomby pod e, poprzeczkę. Pilarski, a i teraz e, przeskoczył go Bajera, no i Małachowski, Małachowski w pole karne, Bała przedłuża, ale nie ma tam nikogo, Ozga jeszcze tutaj próbowaliśmy, ale niestety, niestety e, się nie udało. No panowie, panowie, bo tutaj Elana Toruń osiągnęła przewagę w tym meczu i obawiam się, że będzie nam naprawdę ciężko wyjść z tych tarapatów i że może to być, że może to być tutaj na stadionie yy, imienia Grzegorza Duneckiego w Toruniu porażka. No nie chciałbym tego bardzo tutaj widzieć, ale widać, że to nie będzie łatwe spotkanie. Olaleje teraz, ale zablokowany strzał nigeryjskiego lewego obrońcy. No i niestety, niestety, tylko, tylko, bo tak trzeba powiedzieć sobie, rzut rożny. Jeszcze centra w pole karne, ale Gielazyn tutaj spokojnie tę piłkę łapie. Także w tym momencie kończymy pierwszą połowę. Sędzia Małyszek gwiżdże po raz ostatni. No i rozmowa motywacyjna. Panowie, gdzie macie ambicje? No niedobrze to wygląda. Niedobrze to absolutnie wygląda. Nie możemy sobie tutaj pozwolić na porażkę. Nie możemy sobie pozwolić na porażkę. Remis, tak jak mówię, jeszcze ewentualnie w grę może wchodzić, ale porażka tutaj w Toruniu jest po prostu rzeczą niedopuszczalną, bo stracimy tą przewagę, jaką sobie wypracowaliśmy jeszcze niedawno przecież w Mielcu, gdzie, gdzie naprawdę fantastyczne spotkanie, no i całe to spotkanie pójdzie po prostu na marne, gdy tutaj w Toruniu przegramy. Zięba, Czyżycki, teraz Elana atakuje w czterdziestej dziewiątej minucie, Szczęsny, Dąbrowski, będzie bardzo niebezpieczna sytuacja, jeszcze Szczęsny, tutaj zamieszanie w polu karnym, ale Bała wyjaśnia to wszystko, jest tu Tymiński, ale osamotniony, musi poczekać, no nie poczekał tutaj ślizg jednego z obrońców Elany Toruń, no i niestety Tymiński tę piłkę traci. pięćdziesiąta druga minuta, panowie, tutaj trzeba jeszcze się wziąć, zakasać rękawy, pójść do przodu, zaryzykować i spróbować strzelić tę wyrównującą bramkę, bo będziemy mieli po prostu Tutaj niepotrzebne problemy w końcówce sezonu, gdy tych punktów nie będziemy w tym momencie e, zbierać. Tak jak mówiłem, wejdzie Cywka za Pilarskiego, e, bo tutaj słaba kondycja, Zaniewicz też nie wygląda najlepiej, więc wejdzie za niego Lenart, e, no i ewentualnie tutaj jeszcze Kacper Baran za Sibeka i taka potrójna zmiana w sześćdziesiątej minucie, żeby ci zawodnicy sobie jednak odpoczęli. Olaleje, może teraz Lenart, ależ strata Lenarta tutaj w środku pola, no to nie jest zawodnik, który oczywiście daje taką jakość jak Zaniewicz, jak Małachowski, ale, ale nie sądziłem, że może tak sobie dać prosto odebrać piłkę. Zięba! No i to chyba by było na tyle, słuchajcie. Jeżeli chodzi o to spotkanie, kolejny strzał z dystansu fantastyczny, tym razem zawodnika Elany Toruń. No, dużo tego mamy, nie wiadomo jak temu przeciwdziałać. Dwóch defensywnych pomocników stoi przed linią obrony i nie potrafią doskoczyć do zawodnika rywala i uniemożliwić mu po prostu strzału z dystansu. No to jest rzecz po prostu niesamowita. Teraz Łokieć będzie rozpoczynał grę od własnej bramki, ale złe podanie tutaj do przodu, no i znowu Elana Toruń przy piłce. Zobaczcie, co się dzieje. Teraz Kisiel, Kisiel i Łokieć broni fantastycznie w sytuacji sam na sam. Oj, tutaj chyba niestety nie będziemy w stanie już nic zrobić na stadionie w Toruniu. No i to jest, to jest niespodzianka, to jest olbrzymi zawód, jeżeli chodzi o mecz Korony Kielce, no bo wydawało się, że będziemy w stanie na tej fali pójść i zrobić tutaj przynajmniej jeden remis, przynajmniej punkt. To by nie było złe. No teraz widzimy, jaki to byłby dobry wynik w kontekście tego, co oglądamy na na boisku. Nastawiliśmy się już na tą walkę o awans, właściwie to już na to, że ten awans możemy mieć praktycznie zapewniony, no ale widać, że to nie będzie takie łatwe, to się samo nie wygra. Tutaj trzeba pracować absolutnie na każdym treningu, a potem przez te dziewięćdziesiąt minut na boisku oddawać z siebie ponad sto procent, bo tutaj sama ta Fortuna pierwsza liga nie wygra się absolutnie. Mamy jeszcze sporo do roboty, ale pamiętajcie, mamy dwanaście kolejek w tym momencie, więc, więc wszystko przed nami. Zobaczymy, jak ta tabela też będzie wyglądała po dwudziestej drugiej, po dwudziestej drugiej kolejce. No na ten moment oczywiście będziemy cały czas liderem, tego nam nikt tutaj nie odbierze i teraz, i teraz Gabrych strzela bramkę na trzy zero. Zostajemy po prostu rozbici w tym momencie w Toruniu. No i to taki mecz, to taki mecz, który może nam dać tutaj czerwone światełko, się może zapalić po tym meczu i e, I trzeba będzie na pewno uważać, trzeba będzie na pewno się tutaj na kolejnych spotkaniach mocno zmobilizować. Tutaj oczywiście mecz, jeżeli chodzi o statystyki, no konkretna jest Elana, konkretna jest Elana, stwarza groźniejsze sytuacje i absolutnie zasłużenie wygrywa, może trzy do zera to jest zbyt wysoki dla nas wymiar kary, ale trzeba to przyjąć na klatę, trzeba absolutnie się z tym pogodzić i robić wszystko teraz, żeby w meczach z Widzewem i z Ł K S-em zdobyć sześć punktów, bo tylko taka sytuacja może nam tutaj, może nas tutaj uspokoić, jeżeli chodzi o końcówkę tego sezonu. Jeszcze Kolc teraz tutaj strzela, ale też trzeba brać pod uwagę to, że zespół jest mocno, mocno zmęczony.
tymi ostatnimi kolejkami, no i no, Elana też grała, Elana też grała, więc to też nie można zrzucać na kark kondycji, ale, ale na pewno trzeba przyjąć tą porażkę i, i wyciągnąć z niej absolutnie wnioski, przeanalizować to wszystko, co się stało w tym spotkaniu, no bo to było naprawdę, naprawdę dla nas tutaj nieudane, nieudane spotkanie. No w ostatnich dwóch meczach zdobyliśmy dziesięć goli, a dzisiaj zero. A dzisiaj zero, po prostu okrągłe zero i dostajemy jeszcze na dodatek trzy bramki od Torunian. Właściwie te strzały to wszystko strzały piękne z dystansu i, i, i naprawdę, naprawdę dobry mecz. Gratulacje dla, dla przeciwnika i, i po prostu trzeba, trzeba, mówię, dalej pracować nad naszą drużyną. Zatem po tej, no, fuksiarze to bym nie powiedział, no bo wykorzystali to, co mieli i zrobili, i zrobili absolutnie to, co zrobić powinni. No mamy cały czas te dziesięć punktów przewagi nad zespołem numer trzy, ale musimy czekać na wyniki jeszcze Śląska Wrocław i e, Warty Poznań, bo to jest bardzo ważne spotkanie w kontekście e, całej tabeli, które pewnie przybliży któryś z zespołów do nas, do pierwszego miejsca, chyba że padnie tam po prostu remis. Także jeszcze poczekajmy chwilę i zobaczmy, jak, jak ten mecz będzie wyglądał, bo, bo ja chciałbym wiedzieć na końcu, jak ta tabela będzie tutaj absolutnie wyglądała. No Śląsk pokonuje Wartę trzy zero, nie jest to dla nas e, wiadomość, właściwie to, właściwie to nie robi nam to zbyt wiele, jeszcze ta Wisła Płock, jeżeli wygra, to, e, to będzie problem, bo ona tutaj mocno się do nas zbliży, ale mamy cały czas te dziewięć dziesięć punktów zapasu, więc na spokojnie sobie to wszystko bierzmy i róbmy po, po prostu swoją robotę, tak? Mówię, po tym meczu zapalamy czerwone światełko, uważamy, zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne dwa spotkania, czyli Widzew Łódź, L K S Łódź, e, bo to będzie bardzo ważne, a my pewnie wrócimy w kwietniu sobie na kolejny odcinek, może Olimpia, na pewno Radomiak, na pewno Radomiaka sobie u siebie obejrzymy. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!